Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Pogadajmy sobie o Battlefieldzie sześć, który naprawdę mocno zagraża Call of Duty. E, czym jest Battlefield sześć? E, mianowicie się wypowiem na temat bety, bety, która nam ukazała właśnie, czym będzie ten Battlefield sześć i tu jasno trzeba powiedzieć wprost. Battlefield sześć e, chce podkreślić graczy kodowi, dość mocno to ukazuje, pokazuje. Dlatego zapewne nie mieliśmy jakichkolwiek dużych map, tylko takie prostokątne. E, maksymalnie. Do tego Król Wzgórz czy Dominacja idealnie nam ukazały, że celują bardzo w graczy kodowych, żeby ich tutaj przeciągnąć na tą stronę Battlefieldową. Mamy tutaj odchyły właśnie kodowe, jeśli chodzi o gameplay, te wślizgi są troszeczkę bardziej kodowe jak dla mnie. Yy, zawsze mnie to w kodzie trochę irytowało, że jak się z kimś strzelałem, to robił ślizgi, mnie rozwalał po prostu. No i tutaj to teraz w Battlefieldzie mamy na podobnej zasadzie bardzo. Yy, nie dziwię się, ludzie, wy po prostu chcecie normalnego, militarnego shootera i Battlefield sześć wam to zaoferuje. Zaoferuje dla graczy Battlefieldowych. Nie jest to stricte czysty powrót do Battlefielda trójki, czwórki, ale czuć te vibe, czuć te klimaty, czuć to coś po prostu, więc jest dobrze. Model zniszczenia jest spoko, czuć tę Battlefieldowość, ale wiadomo, z lekkim odchyłem kodowym się nie dziwię. Jest okazja, jest dużo porównań, cukierkowy, że tak powiem, kolorowy Call of Duty, kurna, który już w ogóle nie jest militarny, jest jakąś parodią Fortnite'a versus potężny, militarny, poważny Battlefield. Ja, prawda jest taka, wy tego chcecie, wy chcecie poważnego, militarnego shootera, macie dość, kurna, pierdolenia się, kurna, w Fortnite, który udaje Call of Duty, macie dość po prostu niepoważnej strzelanki, wy chcecie zagrać normalnego, militarnego shootera i Battlefield sześć celuje w to. On wam chce to dać, po prostu przy okazji kradnąc graczy kodowi, ja się nie dziwię. Ale kod y, będzie w ciężkiej dupie jeszcze z tego powodu, że tu będziecie mieli portal. I się nie dziwię, jak będzie multum nowych map w portalu przeniesionych za darmo z Call of Duty. Ludzie sobie sami zrobią mapy kodowe, sami postawią sobie serwery tutaj na Battlefieldzie sześć i kurna seria Call of Duty się nie pozbiera. Dlatego mówię, Battlefield sześć bardzo dużo namiesza na rynku. Nie jest to czysty Battlefield, ale jest Battlefield. Nie jest idealny, ale jest Battlefield z domieszką Call of Duty. Czy to jest złe, czy to jest niedobre, musicie sami ocenić. Ja osobiście uważam, że ten Battlefield ma potencjał.